Cześć wszystkim, z tej strony Adrian z ATV Quad Otwock. Słuchajcie, dawno mnie tu nie było, ale ze względu na to, że mieliśmy urlopy, trochę więcej pracy związanej właśnie z quadami CFMoto i tak to wszystko wyszło, że mieliśmy trochę przerwy w nagrywaniu filmików. Słuchajcie, przed Wami jest cfmoto 1000 Overland, model na 24 z najnowszą kolorystyką. Kolorystyka to się nazywa Desert Tan. To jest taki kolor, wiecie, piaskowy. Coś przypomina mi też trochę w Defenderach, w Land Roverach właśnie ten kolor. Także taki fajny, pustynny. Jest też zielony, taki matowy, który też będzie u nas w ofercie. Na początek teraz przyjechał ten właśnie, ja mówię na niego złoty, ale to nie jest złoty, tylko taki bardziej żółtawy. Także tak wygląda. Słuchajcie, Overland na 24 za bardzo różnic nie ma, oprócz tej kolorystyki. Bedlocki tutaj też zmienili ten kolor. Na pewno już od jakiegoś czasu, ale to już we wszystkich modelach na 23 taka mała różnica jest w postaci tego, że zmienili te przekaźniki 3 na innej firmy, aczkolwiek jakbyście wrzucili te przekaźniki tu, to nadal działają. Po prostu te 3 zmienili na innego rodzaju albo innego producenta. Także to taka różnica między tymi 850 i tysiączkami z poprzednich lat, że o takie przekaźniki zmienili. Ale te przekaźniki również zmienili w 520. Także jakaś tutaj sytuacja wyszła, że zmienili. Może są teraz wytrzymalsze, bo to od pompy paliwa, albo po prostu zmienili producenta. Słuchajcie, no piękny, piękny jest. Macie to samo, co zawsze w Overlandach, czyli macie ten kufer duży. Macie kufer zamiast siedziska pasażera. Jest też taka podstawa płyta, że możecie w ogóle mieć taką płaską tutaj, płaskie miejsce, które możecie cokolwiek do niej jeszcze przymocować. Możecie właśnie ten kufer przymocować i możecie też wyrzucić całkowicie to i założyć tą płytę i macie taką solówkę na jedną osobę. Oczywiście jak to Overland, oprócz oczywiście tych bedlocków, koloru, macie bumper tylny, macie osłonę podwozia grubą, taką HDP można powiedzieć, coś jak Iron Baltic, także nie musicie wtedy zamawiać jakichś osłon dodatkowych, bo macie tutaj tą osłonę fabrycznie.
Bumper przedni, to wiemy, że też dostajecie. Dostajecie również te halogeny. Tutaj akurat tak to wygląda. Halogeny. Dostajecie owiewkę, którą też fajnie działa, wiecie, tam przy 80-90 na godzinę jest ten efekt taki, że wyrzuca wam powietrze i na was tak nie leci. Od jakiegoś czasu zmienili też taka drobna zmiana. Manetki. Manetki są takie jak już w najnowszych modelach cfmoto 520 i tak dalej. Zobaczcie tutaj do poprzednich roczników. To jest też 1000, zobaczcie, ma te zwykłe. W ogóle jakbyście chcieli, to mam ich worek tych nowszych, bo my co chwilę manetki grzane zakładamy, także no to się praktycznie wyrzuca albo demontuje. Kto jak chce, albo dostaje po prostu, bo już manetki jak założycie, no to tego nie musicie mieć, nie? Co chciałem wam powiedzieć? Mamy fajny patent, jakbyście chcieli w przyszłości takie rozwiązanie, bo nie wiem, czy wiecie, ale wszystkie 850 tysiączki mają automatyczne światła. To znaczy, jak odpalicie i na zero, jest zero, jest zero, zobaczcie. Nadal wam świecą mijanie, dzienne światła, po prostu, dzienne światła. Niektórzy nie chcą tego, bo nie wiem, chcą w lesie gdzieś tam coś może rozpalić, albo chcą po prostu włączyć pojazd i niekoniecznie chcą, żeby gdzieś go widać. To zobaczcie, jest na zero Overland. Jest i nie ma świateł. To oczywiście tą modyfikację można wprowadzać. To nie, że ten model ma na 24, tylko po prostu my chciałem wam pokazać właśnie akurat przy okazji nagrywania tego <laughs> filmiku o Overlandzie, że jest możliwość wyłączenia dziennych świateł. No i teraz zobaczcie, odpalimy tego Overlanda. Nie ma świateł, a tam świecą. Także jeszcze wam pokażę parę detali, że to jest taka struktura, to jest w macie i czuć takie chropkowatą powierzchnię właśnie, jak dotykacie to. Także jest taki no naprawdę piaskowy ten kolor, pustynny, bardzo taki no wyjątkowy, słuchajcie, no prawie jak o, ta kanapa w tym kolorze <laughs> beżowym. Czy się przyjmie? No to już od Was zależy, czy Wam się będzie spodobał. Ja już dużo samochodów z tym kolorem widziałem właśnie w takich matowych, sportowych. Także to fajnie nawet wygląda. Mi się osobiście bardzo podoba i chyba sobie prywatnie go zakupię. Szczególnie, że jak będziecie jeździli w błocie, takim naprawdę, nie wiem, gdzieś na żwirowni, to powiem szczerze, że nie będzie widać chyba błota na nim syfu, bo ten sam kolor błota jest. Taką ciekawostkę jeszcze Wam powiem. To jest taka kartka z Z tego, jak z pudełka przychodzi cfmoto. Możecie sobie tutaj parę rzeczy na przykład wychwycić. No to jest model, wiadomo, ATR, czyli ciągnik rolniczy, te tysiączka. Tu macie numer produktu, tu macie silnik, kod silnika 2V91Y, czyli tysiączek. Tu jest kod oznaczenia silnika. Jak są jakieś zmiany, to później zmiany w silnikach, że coś tam zmieniają, modernizację, to zawsze te cyferki się zmieniają. Również, słuchajcie, tutaj macie tu akurat zamówienie, jakie tam główny importer zlecił. Tu macie kolor, tu macie, że wspomaganiem, jest wersja z wspomaganiem. Tak, ogólnie jest możliwość <laughs> bez wspomagania, ale widziałem w katalogach, że wychodziły gdzieś na Rosję bez wspomagania tysiączki, 850, ale szczerze powiedziawszy, w Europa tego w ogóle nie miała i Ameryka to samo. Także w ogóle u nas w Polsce nie istnieją wersje bez wspomagania. No i tu macie datę produkcji z fabryki, czyli 23, tak, 28 lipca. Mamy teraz październik, także zobaczcie, około 3 miesięcy trwa dojazd tutaj do Europy, oclenie, papierologia i homologacja, aby ten pojazd był. Także jak kupicie na przykład w styczniu quada, to nie ma możliwości, żeby był 24. Zawsze musicie dać sobie 3 miesiące plus, czyli 24 roczniki, jak będziecie chcieli kupić, no to musicie poczekać praktycznie do kwietnia, marzec, kwiecień, czasami nawet maj, więc jak macie czekać na kupno quada, to rocznikiem się nie jeździ, pamiętajcie. Ja zawsze klientom mówię, że już tak pod koniec roku są modele na 24, bo tak zawsze jest, po to, żebyście mogli do sklepu pójść właśnie w styczniu i mieć model na 24. Chociaż rok produkcji będzie 23 w papierach, ale model już macie na 24. Także co, w następnym tygodniu dostanę kolor zielony, więc nagramy kolejny filmik z zielonym kolorem, żebyście zobaczyli różnicę, albo może postawimy je obok. Także trzymajcie się ciepło i do usłyszenia do następnego. Hej, cześć.